Witamy serdecznie ze studia Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej w Serocku na największej imprezie wiatrowej w naszym kraju państwa. I moim gościem jest teraz pani Patrycja Bednarek, Project Finance Manager w banku DNB. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zielona transformacja w Polsce nabiera tempa. Czy pani zdaniem banki są przygotowane i otwarte na to, żeby tę transformację finansować? No bo bez finansowania tej transformacji nie zrobimy.
Tak, zgadza się. Dziękuję za pytanie. Faktycznie tej zielonej transformacji bez kapitału przeprowadzić się nie da. Wszystkie projekty energetyki odnawialnej to są projekty kapitałochłonne. Natomiast rynek w Polsce chociażby finansuje te projekty od lat, również przy udziale naszego banku, Banku DNB. W naszej strategii, w strategii wielu banków, zielona energetyka jest bardzo wysoko na agendzie priorytetów. My mamy doświadczenie w finansowaniu energetyki z różnych geografii, tam gdzie DNB jako bank jest obecny i w tym w Polsce. Tu zaczęliśmy od finansowania jeszcze systemu zielonych certyfikatów. Potem, jak ten system przeszedł swoje turbulencje, byliśmy też jednym z pierwszych banków, który otworzył się znowu na finansowanie energetyki w systemie aukcyjnym w różnych technologiach. I zdecydowanie mogę powiedzieć, że dalej też widzimy perspektywy, jesteśmy otwarci, mamy ten kapitał, by finansować te technologie dalej. Mówimy tu o technologiach wiatru na lądzie, czyli to, co można powiedzieć znamy dobrze z polskiego podwórka, również wiatru na Bałtyku oraz fotowoltaiki jako tych głównych technologiach, które obecnie budują się, potrzebują finansowania. Może jeszcze wspomnę, że my jako Bank DNB skupiamy się na finansowaniu większych projektów. Jesteśmy tu zespołem w Polsce ośmioosobowym, natomiast finansujemy projekty bezpośrednio z kapitału norweskiego, dlatego skupiamy się na projektach większych. Udało nam się już sfinansować aktywa blisko 1 gigawata, co w miksie energetycznym w Polsce, patrząc na łączny udział energii odnawialnej, myślę, że jest to wynik, którym możemy się pochwalić.
No właśnie, a na ile ta sytuacja makroekonomiczna, z którą mamy do czynienia, czyli galopująca inflacja, ale też problemy, różnego rodzaju problemy, bo mamy problemy wysokich cen surowców energetycznych, wysokich cen, co za tym idzie, energii, no i oczywiście problemy z dostawami, bo zaburzony jest łańcuch dostaw. Nie wiemy, po ile będziemy kupować stal za kilka tygodni czy kilka miesięcy, bo jest bardzo duża dynamika. I jak w tak trudnym otoczeniu rynkowym Państwo chcecie finansować właśnie rozwój energetyki odnawialnej?
To jest bardzo złożony proces, żeby faktycznie wszystkie te ryzyka były we właściwy sposób zaadresowane w finansowaniu. Natomiast jest to zadanie, które stanęło przed całym rynkiem i któremu musimy podołać i na które są rozwiązania. Faktycznie największym bólem głowy w całej gospodarce energetyka odnawialna, jej finansowanie nie jest tu wyjątkiem, są wysokie i dalej rosnące stopy procentowe. Razem z inwestorami praktycznie z miesiąca na miesiąc trzeba przeliczać modele finansowe na nowo, by zobaczyć, jak ten rosnący koszt pieniądza wpływa na opłacalność projektu. Szczęśliwym wnioskiem jest to, że te projekty nadal są opłacalne, są rentowne i one powstają, inwestorzy chcą je dalej na polskim rynku finansować. Osobnym zagadnieniem jest inflacja. Jeżeli mówimy o projektach aukcyjnych, gdzie cena aukcyjna jest indeksowana inflacją, tu efekt jest pozytywny. Natomiast dalej ta cena jest daleka od tego, gdzie są obecnie ceny w pełni rynkowe. Natomiast inflacja bardzo zaburzyła możliwość prognozowania kosztu finansowania tych projektów, CAPEX-u, tak? Tutaj jedynym rozwiązaniem jest budowanie odpowiednich rezerw w budżetach projektów, tak, by na te wzrosty cen być przygotowanym. Finansowanie, którego DNB udziela, to jest finansowanie w formule Project Finance. Tam zależy nam na tym, żeby umowy, na bazie których projekty są budowane oraz umowy na dostawę głównych komponentów, czy turbin, czy paneli fotowoltaicznych również, to były umowy oparte o stałą cenę. Więc w otoczeniu dzisiejszym uzyskanie ofert na stałą cenę w kontraktach i utrzymanie tych ofert w dłuższym terminie potrzebnym do negocjacji kompleksowych takich projektów jest ogromnym wyzwaniem. Natomiast staramy się razem z inwestorami jakoś temu sprostać, właśnie budując te rezerwy w budżetach. To, o czym Pan powiedział odnośnie wyzwań w łańcuchu dostaw, jest również tematem istotnym z punktu widzenia banku finansującego. Na każdym etapie te ryzyka potrafią zachwiać harmonogramem projektu i znowu kosztami. To, w jaki sposób próbujemy tym zarządzić, to również jest coś, co robiliśmy wcześniej, zanim powiedzmy jeszcze te wyzwania przybrały na sile, bo one przybrały na sile w dobie pandemii. Tam zaburzyły nam się łańcuchy dostaw przez problem z dostępnością kontenerów, problem w logistyce. Teraz przy konflikcie zbrojnym w Ukrainie doszły ryzyka związane z dostępnością do rąk do pracy chociażby, tak, czy właśnie rosnącymi kosztami paliw. Natomiast te ryzyka na etapie budowlanym, powiedzmy, czy etapie właśnie logistyki, one istniały w projektach zawsze. I żeby móc wiedzieć, gdzie one są, inwestorzy wspólnie z nami zawsze zlecali komplet raportów due diligence, które mapowały te ryzyka i wskazywały sposoby, jak nimi zarządzić. To jest bardzo istotne dla nas jako banku finansującego, żeby wiedzieć, co nas może potencjalnie spotkać podczas procesu finansowania, podczas procesu budowy i by być przygotowanym na różne scenariusze. Także podsumowując, konieczne jest dalsze finansowanie, mimo tych wyzwań, które przed nami są. To się dzieje, potrafimy jakoś tym zarządzać.
DNB jest bankiem norweskim.
Jak wyglądała ta transformacja, bo Norwegia jest krajem, z którego my będziemy jako Polska, liczymy na to kupować coraz więcej gazu, również po to, żeby zasilać gazociąg Baltic Pipe, ale w Norwegii odbywa się ta transformacja, ale duży etap już mamy za sobą. Z kraju, który stawiał na oil and gas, no, kraj stawia w dużej mierze na odnawialne źródła energii, na offshore, na inne również rozwiązania z odnawialnych źródeł energii, jak choćby rozwiązania związane z wodą. Na ile to finansowanie, które zaproponował bank, umożliwiło dokonanie tego procesu? No, Norwegia jest też jednym z liderów, jeżeli chodzi o elektromobilność, jeżeli chodzi o rejestrację nowych pojazdów elektrycznych.
W Norwegii ta agenda na zieloną energetykę, zieloną transformację, ona była priorytetem dla rządzących dużo wcześniej niż u nas, mogę powiedzieć, tak? Jest to być może przywilej kraju bogatego, bo to są jednak bardzo duże inwestycje, które są potrzebne i wymagają nie tylko kapitału dłużnego, taki, który proponuje bank, ale przede wszystkim również wsparcia instytucji publicznych, które muszą mieć na to możliwości i finansowe, i legislacyjne. Także to w Norwegii działo się wcześniej. Możliwości, jeżeli chodzi też o technologię, były inne niż w Polsce. W Norwegii dużo element transformacji to była budowa hydroelektrowni. W Polsce ona również, jakby ta technologia jest obecna, ale nie byłaby w stanie zapewnić tylu mocy, których potrzebujemy. Także jest wiele doświadczeń, które faktycznie z Norwegii warto skopiować, warto podpatrzeć, natomiast nie możemy tego porównać, myślę, jeden do jednego. W kontekście dostępności do kapitału jest kilka rozwiązań norweskich, którym być może warto się przyjrzeć. Obecnie widzimy, że rynek też podpisuje coraz więcej umów, tak zwanych corporate PPAs, gdzie z rynku norweskiego mamy fajne doświadczenie gwarancji, powiedzmy odpowiednika gwarancji KUKE, która na polskim rynku istnieje, natomiast nie służy finansowaniu energetyki odnawialnej, przynajmniej nie na razie. I to jest coś ciekawego, czemu warto się być może przyjrzeć, by podobne narzędzia rozważyć na polskim rynku. Natomiast myślę, że największa zaleta tego to motywacja i wiedza na temat tego, jak strukturyzować finansowanie takich projektów. To jest to, z czego my jako Bank DNB czerpiemy najwięcej. Obecnie myślę, to doświadczenie będzie szczególnie istotne w finansowaniu offshore'u, który teraz nas czeka, który będzie dużym wyzwaniem dla polskiego rynku, bo te pierwsze projekty offshore'owe, one w zasadzie będą powstawać w tym samym czasie, będą budowane w podobnych harmonogramach i wymagały finansowania równoległego, a to są dziesiątki miliardów złotych, które polski system bankowy będzie potrzebował przeznaczyć, by te projekty mogły powstawać, mogły się finansować. Także doświadczenia z rynku norweskiego tutaj w kontekście tego, jak te transakcje powinny wyglądać, jakie są tak zwane best practices, to jest szczególnie coś, z czego zamierzamy teraz na bieżąco czerpać.
No właśnie, mówi Pani o offshore. Mamy nadzieję na to, że w najbliższych tygodniach odblokowana będzie ustawa 10H, która pomoże na rozwój lądowej energetyki wiatrowej. Jakie priorytety Państwo widzicie, jeżeli chodzi o rozwój OZE w Polsce, mając na uwadze też te problemy z mocami przyłączeniowymi i z zablokowaniem tej fotowoltaiki konsumenckiej, no ale moce przyłączeniowe są problematyczne również dla tej wielkoskalowej fotowoltaiki.
My tak naprawdę jesteśmy, powiedzmy, na końcu tego łańcucha, czyli te projekty, które będą miały możliwość zostać wydewelopowane, tak, i dostać moce przyłączeniowe, to dopiero te projekty wchodzą w tą fazę, gdzie my jesteśmy potrzebni, w fazę finansowania. Natomiast faktycznie to, co widzimy, to, co cały rynek widzi, luka, która powstała w sektorze onshore wind, tak, wiatru na lądzie z powodu reguły 10H, nawet jeżeli ta reguła zostanie odblokowana wkrótce, na co bardzo liczymy, to tej luki tak szybko zasypać się nie da. Jest kilka projektów, które być może zostaną wyjęte z szuflady i wydevelopowane relatywnie szybko, ale cała rzesza będzie potrzebowała 4, 5, może nawet 7 lat, by tak naprawdę wejść w tą fazę konstrukcji i finansowania. Dlatego liczymy na to, że rynek znajdzie jakieś rozwiązania pośrednie, już obecnie dyskutowane, chociażby cable pooling, który będzie w jakimś zakresie lekarstwem na brak mocy przyłączeniowych dostępnych szeroko dla nowych projektów. To pozwoliłoby dalej rozwijać wielkoskalową fotowoltaikę bez obciążania dodatkowych mocy. No i to ma duży sens z punktu widzenia inwestorów również, tak? Bo są to energie, technologie komplementarne, uzupełniające się. Takie technologie, myślę, DNB zdecydowanie też chciałoby w takim miksie, w takim zestawieniu finansować.
Transformacja energetyczna nie odbędzie się bez finansowania, o czym mówiła Pani Patrycja Bednarek, Project Finance Manager w banku DNB. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.